Cześć, z tej strony Goofys tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i witam was już w kolejnym odcinku z serii, a właściwie w kolejnym filmie na moim kanale. Jak wiadomo, ta seria, jak wiadomo, z dubbingów już recenzowałem polski dubbing Wilka i Zająca od G M C Studio, więc postanowiłem zrecenzować kolejny dubbing. A będzie to dubbing, który nikt o tym nie wie. Tybetański dubbing SpongeBoba. Jak wiadomo, z tego dubbingu wrzuciłem już dwa sceny, gdzie wrzuciłem sceny Co za straszne miejsce i mocno ją trzymaj po tybetańsku na moim kanale. Więc dzisiaj będę recenzował tybetański dubbing SpongeBoba Kanciastoportego, który, który jak wiadomo jest tym jednym z najgorszych. Bo serial SpongeBob Kanciastoporty lub też w oryginale SpongeBob SquarePants jest dużo znana i, i wiele odcinków jest no najlepszych, głównie w erze przed pierwszym filmem. Tak. Wiele dubbingów takich jak hiszpański z Ameryki Łacińskiej, na przykład hiszpański, niemiecki, japoński, polski, niemiecki, e, chiński i wiele innych są tak samo dobre jak oryginał. Francuski, arabski na przykład, no może są, nie są złe, ale nie są tak dobre. A niektóre dubbingi takie jak macedoński czy też peryjski, no z peryjskich dubbingów SpongeBoba istnieje mnóstwo, no są do bani. Tybeta- więc dzisiaj będę recenzował tybetański dubbing SpongeBoba. No dobra. Tybetański dubbing SpongeBoba, serial po tybetańsku został zatytułowany To cię nie nie. Był to dubbing, który był w latach dwa tysiące piętnasty dwa tysiące osiemnasty dla stacji dla China Central Television i oraz Qinghai Television. A zdubbingowało Qinghai Television House. I był dostępny na C C T V Tibet. Znaczy C C T V Tibet, Tibet, Tibet. No dubbing był, do, nie można już oglądać dubbingu od dwa tysiące osiemnastego roku, bo strony zostały zamknięte. Ten dubbing w przeciwieństwie do innych dubbingów zdubbingował tylko erę przed pierwszym filmem.
Dlatego tylko odcinki z ery przed pierwszym filmem zostały zdubbingowane. No, zdubbingowano wszystkie lub prawie wszystkie. I ten dubbing, no, powstał bez zgody Paramount Google czy też Nickelodeon. Dobra, moim zdaniem to najgorszy dubbing SpongeBoba, jak i też najgorszy kreskówki z dialogami, jeszcze gorszy od polskiego dubbingu Wilka i Zająca od G M C Studios z kilku powodów, na minus. Podobnie jak dubbing ten, podobnie jak Peryjski, również na przykład powstał również bez zgody Paramount Google lub też Nickelodeon. No, muzyka jest też wtedy inna. Kiedy dźwięk jest używany, to jest oryginalna muzyka, ale przecież już jest używanym narzędziem do usuwania wokalu, w wyniku czego nadal słyszymy słabo pol angielski wokal. Wiele muzyk jest też naturze, w nieodpowiednim czasie używana, na przykład w potrzebnej pomocy, gdy sardele atakują dużego kraba, słuchać muzykę z odcinków Odmórz Lunch, Rozdarte Spodnie i Śmiecioburger. No dobra. Nawet Hello Blues i muzyka z napisów końcowych SpongeBoba Kanciastoportego są nadużywane, jako muzyki z tła. Oraz jeszcze też również nieznana muzyka, która no może jest gitarową wersją muzyki z czołówki SpongeBoba. Jest też marna jakość dźwięku i beznadziejne aktorstwo głosowe. Na przykład Patryk brzmi jak mężczyzna w średnim wieku, e, SpongeBob brzmi jak kobieta kiepsko na uda naśladująca mężczyznę, latający Holender nie ma uroku w głosie, Pirat Pachi brzmi młodziej niż powinien, a w pięćdziesiątym dziewiątym brzmi jak kobieta, a Sandy ma najgorszy głos ze wszystkich postaci w tybetańskim dubbingu, bo brzmi, bo brzmi denerwująco. Nawet gorzej niż Plankton czy Patryk w japońskim dubbingu. Dobra, czasem jeszcze używają dźwięków z innych seriali. I jeszcze co gorsza, żadna piosenka nie jest tłumaczona na język, na ten język. Nawet język, nawet piosenka z czołówki. No w przeciwieństwie do innych dubbingów. Co gorsza, bardziej przypomina dubbing kiepsko zrobiony fandub niż normalny dubbing. No dobra. I jeszcze nawet również też brakuje uroku oryginalnego serialu. Czasem nawet zdarza się tak, kiedy postać, gdy coś powie, to usta postaci nadal się poruszają po zakończeniu no, linii, znaczy kwestii. Albo też, no i jeszcze też często kwestie nie synchronizują się z ust, synchronizacją ust. No dobra, na plus. Na szczęście serial jest nadal dobry, mimo tego tylko dubbing jest zły. Dobrze, że nie zdubbingowali e, tych najgorszych sezonów SpongeBoba, czyli od szóstego do ósmego, bo byłoby jeszcze gorsze. No może niektóre głosy są, no może znośne. Na przykład głos Kalmara, Pana Kraba i Planktona, mimo że są przez wielu złe, dla mnie są dobre. No dobra. Tak więc ocena dubbingu jeden na dziesięć. Jeszcze gorsza niż dubbing to ma, znaczy Wilka i Zająca od G M C Studio, który no czasami był nawet dobry. No, dobrze, że zdubbingowali. Dobrze, że nie zdubbingowali wszystkich odcinków. Nawet tych z ciemnej ery SpongeBoba. No bardzo dobrze, że tego dubbingu już nie ma. Tak. Chcecie usłyszeć mm, głos tybetański SpongeBoba, Patryka, Sandy, latającego Holendra i Pirata Paciego? Dobrze, no to zrobimy to kolejnie.
གླེན་རྟགས་གཞན་གི་གྲོང་ཁྱེར་གང་དུ་བཙུགས་ནོ་ང་ངོ་མ།
Moim zdaniem ten dubbing jest tak niedobry pod każdym względem. Nawet trudno to zrozumieć. No, prawie niedobry. Tylko trzy plusy daję. Bo inne dubbingi, takie jak na przykład hiszpański z Ameryki Łacińskiej, były lepsze od tego dubbingu. A teraz żegnam się z wami. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, zostawcie łapki w górę. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.